Siemanko wszystkim, z tej strony Dukat i dziś zapraszam Was na ten specjalny odcinek z okazji osiągnięcia, a tak właściwie to już nawet przekroczenia progu trzech tysięcy subskrypcji. Słuchajcie, moi drodzy, pomysł na ten odcinek y, pojawił mi się w głowie już y, jakiś czas temu. Generalnie jest dość y, prosty. Po prostu przepalę dzisiaj trochę legendarnych emblematów w pradawnej szczelinie. Następnie mam nadzieję, że uda mi się uzbierać taką ilość materiałów potrzebnych czy niezbędnych do ulepszenia pięciogwiazdkowych klejnotów do takiego poziomu, żeby przekroczyć trzy tysiące rezonowania, no i przy okazji odblokować nowe skrzydełka. Także tak jak widzicie, w teorii wszystko jest proste. Zacząłem się przygotowywać do tego odcinka już jakiś czas temu. Zacząłem chomikować te pomarańczowe emblematy, zacząłem chomikować niknący żar, żeby móc wytworzyć te fioletowe emblematy. Miałem tam jakieś te, te, te kulki, żeby też ewentualnie dokupić tych fioletowych emblematów. No i wszystko w teorii było pięknie. Może wrzucę pierwszą dyszkę i powiem wam, co było dalej, bo oczywiście teoria teorią, a życie życiem. No i jak już pewnie się spodziewacie, pojawiły się pewne komplikacje. Finalnie przepalę dzisiaj sto tych legendarnych emblematów, osiemdziesiąt pomarańczowych i dwadzieścia fioletowych. Jeżeli to nie wystarczy, no to mam jeszcze teluryczne perły, mam jakieś skrzyneczki, z których mogę sobie wybrać konkretny, interesujący mnie klejnot, więc mam nadzieję, że summa summarum uda się osiągnąć ten cel, może nawet przekroczyć te trzy tysiące rezo, może dorównać ilości subskrypcji, chociaż tak naprawdę nie sprawdziłem, ile w tym momencie mam tych subskrybentów, a pewnie w momencie, kiedy wy to oglądacie, będzie ich jeszcze troszkę więcej. No ale nieważne, bo odbiegam od tematu. Lecimy z pradawną szczeliną, a ja już mówię, co mi się dzisiaj przytrafiło. Otóż, kiedy przygotowywałem się do tego odcinka, no to mówię, spróbujemy, znaczy spróbujemy, zaczniemy wytwarzać sobie te fioletowe emblematy znikną, zaniknący żar, tak? Poszedłem do uczennicy złotnika, no i zacząłem tam kraftować te emblematy. Wytworzyłem dziesięć, jak się okazuje, jednorazowo można zrobić dziesięć sztuk. No i po czym zobaczyłem, że na kolejne dziesięć tego niknącego żaru mi trochę brakuje. No i wtedy coś mi przyszło do głowy, że jeżeli dobrze kojarzę, to u tego N P C-a przy wejściu do pradawnej szczeliny, przy którym przed chwilą stałem, mogę wymienić teluryczne okruchy na niknący żar. Uradowany poleciałem, patrzę, no jest jakaś tam wy-, wymień teluryczne okruchy, chyba tak to było nazwane. Zacząłem wymieniać i kiedy już tam wklikałem odpowiednią ilość, tak jak myślałem, żaru, to się okazało, że przepaliłem osiemset sztuk niknącego żaru i zyskałem ileś tam telurycznych okruchów.
Tylko że niestety tym sposobem okazało się, że nie będzie mi stać na wytworzenie odpowiedniej ilości fioletowych emblematów. No ale mówię, dobra, trudno, bo oczywiście no, ta wymiana nastąpiła w drugą stronę, więc tutaj no moje gapiostwo. Trudno, mówię, sięgnę do kieszeni, przejrzę sklep, kupię brakującą ilość tych, fiolet, tych pomarańczowych emblematów, jakieś paczki może, ewentualnie kulki, no coś zrobimy, żeby przynajmniej te sto emblematów uzbierać. Początkowo to w ogóle miałem pomysł na to, że skoro trzy tysiące subskrypcji, to może przepalimy trzysta, ale no, jak zobaczyłem, ile to wszystko kosztuje, zacząłem to podliczać, no to na chwilę obecną jeszcze mnie na to nie stać. Tymczasem krótka pauza, bo mamy pierwszego bossa, pierwszą skrzynkę i jest białe światełko, także fanfary, świętujemy. I jaki tutaj klejnot nam wpadnie. Ja wam jeszcze zaraz pokażę, które klejnoty chciałbym ulepszyć, na których chciałbym się skupić. No nie jest to sącząca żółć. Oprócz tego, ok, no kilka dwugwiazdkowych, kilka jednogwiazdkowych. Na pewno przyda się jako gem power. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Na czym to ja skończyłem? Zacząłem przeglądać sklep, już tak, już pamiętam. No i dokonałem pierwszego zakupu, jakąś tam skrzyneczkę, która wydała mi się opłacalna, wszystko fajnie, pięknie, kilka emblematów wpadło. Dokonałem drugiego zakupu, jakaś druga skrzyneczka, nie pamiętam w tej chwili nazwy. No i tu zaczęły się schody. Pieniądze z konta zeszły. Na Google Playu transakcja y, zakończona. Na sklepie y, Battle kropka netu transakcja zakończona, a ja w grze nic nie dostałem. Poczekałem z pół godzinki, bez zmian. No więc niewiele myśląc, za pośrednictwem Google'a zażądałem zwrotu pieniędzy z racji tego, że nie dostałem zamówionej zawartości. Pieniądze wróciły faktycznie po kilkunastu minutach na konto. Mówię, dobra, sprawa rozwiązana. Szukam y, jakichś innych źródeł tych, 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 no czy tych paczek do zakupów. Natomiast po godzinie, po jakimś czasie dostaję maila od Blizzarda, że muszę wyjaśnić, dlaczego zażądałem chargebacku, skoro zamówienie zostało zrealizowane, że jeżeli tego nie wyjaśnię, to w skrajnym wypadku tam bla bla bla, różne tam rzeczy mi grożą, w skrajnym wypadku grozi mi nawet blokada konta.
No i tutaj yy, nastąpiło moje pierwsze zetknięcie z supportem Blizzarda. Oczywiście polskiego supportu nie ma, więc zacząłem pisać z angielskim supportem. I o ile odpowiedź, mm, właściwie nie jedna, bo kilka tych ticketów wysłałem, odpowiedzi przyszły dość szybko. No to o ile pierwsza z nich wydała się sensowna, to przy następnych już nie miałem takiej pewności, czy ja piszę z żywą osobą, czy ze sztuczną inteligencją. Teraz wam powiem, co dalej, tylko zobaczmy drugą skrzynkę. No, tym razem bez białego światełka. Dobra, jeszcze sobie tu wymienimy. O Jezu, nie wymienimy, tylko odzyskamy złom. Co tutaj nam wypadło? Ok, tutaj po prostu Gem Power. Summa summarum, z tych moich rozmów wyniknęło na tyle, że tak naprawdę nie powinno mi grozić zablokowanie konta, no bo jeżeli zażądałem chargebacku, to oni po prostu te itemy, które rzekomo dostałem, powinni sobie zabrać. Z tym, że ja ich nigdy nie dostałem, więc nie wiem, co zabiorą, bo na razie nic nie zabrali. Co więcej, jeżeli z moim kontem będzie wszystko ok, to ja będę mógł ponownie kupić tą paczkę. Tylko że póki co w sklepie w grze ona cały czas widnieje jako już zakupiona przeze mnie. No i co najciekawsze, to jeszcze jeden z tych Game Masterów, chociaż ja tak jak naprawdę mówię, no nie wiem, czy to była żywa osoba, czy A I, napisał mi, że dokonał jakiejś tam aktualizacji mojego konta Battle kropka netu, że już nie będzie żadnych problemów z dalszymi zakupami. A żeby było ciekawiej, to podczas tej mojej konwersacji ja nawet nie mogłem w grze dokupić fioletowych emblematów za wieczne kule. Tutaj u tego N P C-a przy, przy wejściu do pradawnej szczeliny, bo wyskakiwała jakaś informacja, że tam sklep jest niby zajęty, to raczej chodziło o to, że oni przetwarzali cały czas tam te moje zamówienie, coś, coś w tym stylu. Także jeżeli chodzi o moje pierwsze zetknięcie z supportem Blizzarda, no to nie wygląda to zbyt kolorowo. Trzecia skrzynka tym razem, przy, w tym czasie, przerywnik, też bez białego światełka. Nie wygląda to zbyt kolorowo. Yy, mam nadzieję, że nie będzie to jeden z ostatnich odcinków z Diablo Immortal na kanale, ale wykluczyć tego nie mogę. Oczywiście o wszystkim będę Was informował na bieżąco. A taka jeszcze ciekawostka już nie związana z Diablo Immortal. Ja mam chyba po prostu dzisiaj jakiś słaby dzień, jeżeli chodzi o zamówienia. Kiedy w ciągu dnia sobie zamawiałem K F C do jedzenia, to też miałem problem z zamówieniem. Natomiast tam w przeciwieństwie do Blizzarda, jak zadzwoniłem na infolinię, jedna pani Tatiana przełączyła mnie do drugiej pani Tatiany, czy tam jakiejś innej yy, Julii, Sylwii, nie wiem do kogo, nie pamiętam.
No to momentalnie zlokalizowali, co się dzieje z zamówieniem, za ile czasu je dostanę i jeszcze w ramach rekompensaty dostałem jakiś kupon rabatowy. No póki co o Blizzardzie nie mogę tego powiedzieć. Nie dostałem nic w ramach rekompensaty, oprócz yy, ostrzeżenia, że tak naprawdę jeszcze mogę dostać bana, to to by była taka rekompensata. W każdym razie zobaczymy, jak to będzie dalej. Na chwilę obecną yy, mam nadzieję, że uda się zrealizować w tym odcinku cele, które sobie założyłem. No i jeśli chodzi o dzisiejsze przygody, to by były na tyle. Więc tak jak mówiłem, plan był prosty, a życie go zweryfikowało, że wcale tak prosto się nie zrobiło. Finalnie udało mi się, tak jak widzicie, ogarnąć te sto emblematów i oby z nich coś fajnego wypadło. A zaraz wam jeszcze pokażę, które klejnoty będę chciał ulepszać i w jakiej kolejności. Oczywiście no to wszystko będzie zweryfikowane w zależności od tego, co nam dropnie i, i czy wystarczy mi gem poweru. Chociaż mam dużo tellurycznych okruchów w tej chwili, to może i tego gem poweru przez to starczy. Kolejna skrzyneczka, znowu bez białego światełka. Czyli na razie te dropy takie średniawe. Może sobie trochę wymienimy złomu. A w ogóle to tak już z innej beczki, ja nie wiem, co się ostatnio stało z moim kanałem. Chyba trafiliśmy w algorytm YouTube'a, bo strasznie wzrosły wyświetlenia, wzrosła ilość subskrypcji, więc tak jak mówię, chyba algorytm YouTube'a nas polubił. Tym bardziej szkoda by było dostać w tym <laughs> momencie bana na Diablo. Ale może obejdzie się bez tego wszystkiego. Zobaczymy. A wy mieliście jakieś już styczności z supportem Immortala? Pozytywne, negatywne? Sprawa została rozwiązana, czy też właśnie podobnie jak ja mieliście takie mieszane uczucia? Dajcie znać w komentarzach, jak to wyglądało, jeżeli mieliście takie przypadki oczywiście. Dobra, lecimy z kolejną szczelinką. Jeszcze z tyłu głowy miałem taki pomysł w pewnym momencie, żeby rezonowaniem dogonić ilość subskrypcji, ale ponieważ ostatnio rosną dość szybko, no to też by to było dosyć kosztowne. Już się pojawił? Nie, jeszcze muszę kogoś ubić, kurczę, myślałem, że już wystarczy. Ja już tu byłem. Gdzie ja mogę iść teraz? Tam gdzieś do góry. Tym bardziej, że ktoś z was przy okazji ostatniego odcinka, właściwie pierwszego odcinka z P V P, bo drugi jeszcze nie miał swojej premiery, taka też właściwie nie zapowiedź, no bo ten będzie później, napisał mi, że mm, nie warto przekraczać poziomu trzech tysięcy rezo, o, mamy białe światełko, bo wtedy już dobiera nam trudniejszych przeciwników na polu bitwy. No więc ja chyba dzisiaj mam nadzieję, że przekroczę ten poziom.
Echo cienia. Świetnie. trzy na pięć. No i zobaczymy. Jeśli chodzi o P V P, to też tam staram się ugrywać coraz więcej. Materiały jakieś na kanale już się pojawiły, będą się pojawiać kolejne. No zobaczymy, co tam się uda ugrać. A no i tu przy okazji jeszcze się teraz zorientowałem, bo wyskoczyło mi powiadomienie, że przepalając te emblematy wbijam progres w tym wydarzeniu, jakieś tam wyładowanie, więc jeszcze stamtąd będą jakieś nagrody, bo oczywiście mam kolejne przeczucie, że ja dzisiaj się wystrzelam z tych wszystkich emblematów, a w przyszłym tygodniu do Immortala zawitają lustrzanki. Tak jak pamiętacie, poprzednim razem to moje przeczucie było trafne, więc z jednej strony chciałbym, żeby i tym razem tak było, natomiast no, będzie znowu trzeba ogarnąć yy, przynajmniej tą dyszkę legendarnych emblematów, żeby wykorzystać ten event. Chociaż pewnie za to wyładowanie, jak tutaj wbijam progres, to tam jakieś te legendarne emblematy też wpadną. Ja znowu nie wiem, gdzie mam iść, tu na dół. Ja to jak zaczynam z wami gadać, to tak trochę latam bez ładu i składu po tych pradawnych szczelinach. I o ile bardzo lubię nagrywać tego typu odcinki, bo jest wtedy czas na to, żeby sobie też po prostu pogadać i, i, i o różnych rzeczach, nie tylko o Diablo, ale o różnych rzeczach, no to tak jak mówię, trochę to wygląda chaotycznie. Ale z tego, co mi kiedyś pisaliście, wolicie taką formę kontentu, gdzie jest opatrzona moim komentarzem, niż takie przyspieszone, skrócone biegi z jakąś tam muzyczką w tle, więc stosuję się do waszych za- zaleceń. Dobra, tymczasem coś jakoś wolno nam idzie ta szczelinka. Jeszcze, jeszcze, jeszcze tu mamy jakąś elitkę. No powiedzcie mi, czy macie takie wrażenie, albo nie wiem, ja może czegoś znowu nie doczytałem, że ostatnio już te różne gobliny mi się nie pojawiają, ani w szczelinach, ani w otwartym świecie, tylko zwykły goblin skarbnik, a wcześniej były jeszcze te dwa czy trzy rodzaje innych. Czy to już się skończył ten event? Czy, czy, czy to po prostu coś nie zadziałało? O, znowu białe światełko. Nadzieja w butelce. Fajnie, natomiast no nie używam tego klejnotu, przynajmniej na razie. Generalnie yy, dzisiaj chciałbym wziąć na tapet trzy, może cztery pięciogwiazdkowe legendarne klejnoty. Znając życie materiału wystarczy na jeden. Bo to założenia założeniami, a wyjdzie jak zwykle.
No ale zobaczymy. Na pewno yy, zmrożona krew jest moim numerem jeden. Mam go na randze czwartej, chciałbym bić rangę piątą i tak naprawdę to już powinno wystarczyć do osiągnięcia poziomu yy, rezonowania tego wbicia tych trzech tysięcy rezo. Ale jeżeli chodzi na przykład o duplikaty, to chyba Iskrę Pustki yy, też mam wymaganą ilość duplikatów, żeby wbić go z rangi czwartej na rangę piątą. Tylko no brakuje gem poweru, więc zobaczymy. Będę robił wszystko, żeby tego gem poweru tutaj zdobyć jak najwięcej, ewentualnie no, wytworzyć jakieś tam klejnoty na przepał, używając tych tellurycznych okruchów, czy w ostateczności po prostu kupić na markecie za platynę. No i tak. Oczywiście ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za całą aktywność na kanale, za, za właśnie za te wszystkie łapki w górę, subskrypcje, komentarze. No fajnie to wszystko się jakoś tam ostatnio rozwija i mam nadzieję, że się nie zatrzymamy, tylko, tylko będzie to dalej yy, szło w tą stronę jak w tej chwili. Dobra, kolejny boss. Tu muszę uważać na ten portal, żeby go nie aktywować przez przypadek, bo znowu mnie wypierniczy po mapie. Jest biało? Nie jest biało. No i teraz, znając życie, będę zbierał klejnoty i będziemy zaraz latać po mapie, bo portal się aktywuje. Dobra, tutaj to po prostu gem power. Ile nam zostały? Trzy pradawne szczeliny. Ostatnia szczelina z pomarańczowymi emblematami i dwie następne z fioletowymi. I ciach, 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 ciach. Szkoda, że tego itemku, który pozwalał na y, taką natychmiastową walkę z bossem, nie można mieć na stałe. Bo jeżeli mógłbym mieć taki item na stałe, to ja byłbym w stanie za niego, uważam, no, zapłacić jakieś konkretne pieniążki. Ale jeżeli to ma być tylko ograniczony czasowo na trzydzieści dni, bodajże chyba tak to zawsze było, no to szkoda na to kasy, według mnie. Dobra. Raz, dwa, trzy. Ja bym już chętnie miał bossa. Dobra, jest boss. Teleportujemy się. I teraz ciach, ciach, ciach. I co? I nic. To znaczy nic. No zawsze to jakiś gem power, ale nie ukrywam, że liczyłem na trochę więcej klejnotów pięciogwiazdkowych. Jak tam złomu nie mamy za dużo. Dobra, trochę odzyskamy.
Co tu mamy? Znowu Gem Power. I zostały dwie pradawne szczeliny z fioletowymi emblematami. Tutaj z jednej strony chciałbym trafić coś fajnego na sprzedaż, z drugiej strony nie chciałbym trafić klejnotu pięciogwiazdkowego, który zamierzam ulepszać. No bo wtedy byłby dylemacik. Ale tak jak mówię, mam jeszcze te teluryczne perły, mam jakieś tam skrzyneczki, myślę, że damy radę coś tutaj sensownego ogarnąć. Wybór premii. Dobra, weźmiemy sobie do rozpłatania. Nie ma to większego znaczenia. I lecimy przedostatnią szczelinkę. Co tu mobów nie ma? Nie, no są jakieś mobki. Oj, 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 nie lubię tego modyfikatora. Tych wybuchów. Nie no, jakoś mało tych mobów, powiem wam szczerze. Jak modyfikator, którego nie lubię, to będziemy w szczelinie dłużej. No to tak niefartownie trochę. Ciach, ciach, ciach. No i ciekaw jestem, jak te skrzydełka będą wyglądały na postaci, bo te, umówmy się, pierwsze i drugie to takie trochę małe pintki, a już te trzecie powinny być takie większe. Dobra, jeszcze chwilka. Jeszcze chwileczkę, jeszcze momencik i zaraz bossa będziemy kręcić. Dobra. Ciach. Endugu. Ciach, skrzyneczka. I i tradycyjnie. Tradycyjnie wszystko na sprzedaż, tylko nic sensownego. Tak. Bo teraz tak, co ja z tego mam sprzedawać, jeżeli później będę jeszcze potrzebował kupować Gem Power, czyli w zasadzie nic nie będziemy sprzedawać. I ostatnia szczelinka. I następnie przejdziemy sobie do ulepszania legendarnych klejnotów. Dobra, trzymajcie kciuki. Może tym razem dropnie coś fajnego. Op, zagapiłem się troszkę. Ciach, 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 ciach. Może bym zebrał te kule postępu. I już prawie jesteśmy u celu. Chyba że padnę jeszcze w międzyczasie od kwasu albo tych bomb. Dobra, mamy bossa, ja się bym gdzieś tu schował. No i król krzyżowców jako ostatni. I zobaczmy. Coś fajnego, coś fajnego, coś fajnego. Duża skrzynia jakaś taka mi się wydaje. No i jest biało. Jest biało.
I co tutaj sypnęło? Niepokojące następstwo. Piękna sprawa. Znaczy piękna i niepiękna. Piękna sprawa, bo trzy na pięć jeszcze. Klejnot drogi. No ale ja też go używam, także tak jak mówię. Troszkę, troszkę przez to niedosyt. Znaczy, może nie niedosyt, ale no wolałbym jakiś klejnot, którego nie używam, który mógłbym sprzedać, niż yy, no ten, którego używam. Także teraz przejdźmy sobie do uczennicy złotnika i zaczniemy ulepszanie. I teraz zerknijmy sobie jeszcze, jak to u mnie wygląda. Coś się przytkało? Mam dwa tysiące dziewięćset dziewiętnaście rezonowania w tej chwili. Jeżeli bym ulepszył mściwą krew, nie mściwą krew, zmrożoną krew z rangi cztery do rangi pięć, to zyskam dziewięćdziesiąt rezonowania, jeżeli dobrze rozumiem, jeżeli dobrze to rozkminiłem. I potrzebuję do tego pięć duplikatów na randze pierwszej i dwieście pięćdziesiąt sztuk gem poweru. Jeszcze może sobie odzyskam ten złom. Czy ja mam jakieś duplikaty zmrożonej krwi? Nie mam. Nie mam, potrzebuję ich pięć. Ile mam telurycznych pereł? Telurycznych pereł, gdzie one są? osiemdziesiąt jeden, czyli wytwarzam dwa klejnoty. Dodatkowo, yy, gdzie to jest? Tu mam te skrzyneczki i to chyba były te. Tu mam jedną skrzyneczkę z klejnotem, tu mam drugą, czyli tak naprawdę cztery duplikaty zmrożonej krwi. Ile kosztuje zmrożona krew na markecie? Jeszcze zobaczmy. pięćdziesiąt jeden tysięcy. No i kurczę, robi się problem, bo idąc tym tropem zmrożonej krwi nie zrobię na rangę piątą. No ale okej, tak jak mówiłem, mam iskrę pustki. Mam iskrę pustki i tą iskrę pustki mógłbym podbić na rangę piątą, bo mam wymaganą ilość duplikatów. Tylko czy robić progresywny? Może progresywny będzie wygodniej. No i dobra, ostatni krok ulepszania progresywnego iskry pustki. I po tym powinniśmy mieć odblokowane skrzydełka. Ciach.
Ciach. I sprawdźmy, jak to wygląda. No i mamy trzy tysiące dziewięć rezonowania. A, to te skrzydełka już mam tutaj aktywne, ok. No wyglądają trochę lepiej niż, niż te pintki. Musicie przyznać, że wymagają, wyglądają całkiem fajnie, tym bardziej fajnie się komponują z tym itemem kosmetycznym. Jeszcze zerknijmy, jak to wygląda w samej grze. Czy tu widać jakąś zmianę? No widać, no są większe, są większe. Także taki cel minimum osiągnięty. No i moi drodzy, udało mi się odebrać jeszcze ten, te itemki kosmetyczne tego poziomu drugiego. To też chyba chodzi o to rezonowanie. I tak prezentują się razem z tymi nowymi skrzydłami. Wygląda to naprawdę całkiem spoko. A jeszcze zobaczmy sobie, jak to będzie wyglądało w całej krasie z tym moim zestawem kosmetycznym z Phantom Marketu. No tu też to fajnie wygląda. Musicie przyznać, że tutaj też to wygląda fajnie. Niestety w tym odcinku nie uda mi się jeszcze ulepszyć zmrożonej krwi na piąty poziom. Mógłbym ulepszyć tutaj odłamek Gwiezdnego Ognia, bo mógłbym wytworzyć brakujące duplikaty, ale chyba się wstrzymam z tym, żeby najpierw ulepszyć tą zmrożoną krew. Także myślę, że na dzisiaj, na ten specjalny odcinek to by było na tyle. Mam nadzieję, że uda mi się z tego zmontować coś sensownego. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję Wam za całą aktywność na kanale, za wszystkie te kliknięcia, subskrypcje, komentarze, wszystkie rady, uwagi, no za, dosłownie za wszystko. Nie zatrzymujemy się, lecimy dalej. W tym tempie to już niedługo będzie trzeba przygotowywać specjal na cztery tysiące subskrypcji. Ale oczywiście no, ja nie ubolewam, yy, broń Boże, yy, z tego powodu. Cieszę się bardzo, że kanał się rozwija. Cieszę się, że społeczność nam się powiększa. Oby tak dalej. Na dzisiaj to wszystko. Jeszcze raz Wam bardzo serdecznie dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.